Dzisiaj robię prezentację lokomotywy ST40 311D Janina. Lokomotywa spalinowa. Taką lokomotywę kiedyś widziałem na żywo. Chciałem ją mieć, także <laughs> nie ukrywam, że ją obserwowałem na GPM-ie 3 lata, ale jakoś nie miałem chęci jej kupować. Aż w końcu się skusiłem. Pierwszym modelem, jaki w tym roku zacząłem robić, to Gagarin. Miał napęd gumkowca dany. Tu jest ten Gagarin. Napęd gumkowca z Nohaba. Musiał być skracany podwozie. Ja go skracałem, sam go sklejałem. Daniel potem, musiałem Danielowi wysłać, bo tam się okazało, że jeden silniczek był roztrzaskany. Musiał wymienić na innego gumkowca. Bak na paliwo to jest Daniela samoróbka fajna. Na przeciążony, ja tu jeszcze te trąbki dodałem. Ale nie robię tego wnętrza, dlatego że tam są balasty i dlatego to by potem głupio wyglądało, nie? Wszędzie balasty są, tu są silniki, nawet nie było miejsca, gdzie dać wnętrze. Tak samo w tym Janinie też wnętrza nie zrobiłem. I tu mamy Janinę. Oczywiście bak na paliwo jest przez Daniela wymyślony. Fajnie go zrobił, zarąbiście. Bufory też Daniel zrobił do niego mi. Oczywiście model kartonowy. Podwozie jest układ jezdny lokomotywy amerykańskiej MDSD40 Nohab, znaczy MDSD40 amerykańskie Mechano, chciałem powiedzieć. O. Dokładnie. Taką lokomotywę kupiłem na Olsk od Tomasza z Warszawy i wszystko było skracane, całe podwozie tej lokomotywy i zużyta została. Oczywiście balustradę też zostawiłem, bo balustrada tak kartonowa była taka malutka, taka cienka, że ja bym jej na pewno nie wyciął, nie? A tak się prezentuje model kartonowy ST40. Piękna, sześciosiowa lokomotywa. Przepiękna. Tutaj akurat jest z tej strony trochę inaczej. Z tej strony jest trochę inaczej. O. To chodzi o te drobne części, bo tu było tyle części. Jak ja tą Janinę dostałem, to pomyślałem sobie, kurde, co ja kupiłem, tyle części, ja tego nie skleję, nie? Ale I to jest tak wygląda. Ale pomyślałem, kurczę, zacząłem kleić, to dałem radę. Dużo części miała. Bardzo ładna lokomotywa. ST40, bufory fajnie, nie musiałem kartonowych dawać, bo Daniel mi swoje zrobił. Fajnie skrócił wszystko. Bak na paliwa dane jest. On zrobił taki obciążnik. Podesłał mi też ołów takiej z firanki, takiej te sznurki miała firanka. To tu na całej długości jest ołów dany. I z drugiej strony taka duża nakrętka wielka. I w tą nakrętkę wkleiłem, wysypałem ten z firanki ołów. To samo tu taka duża nakrętka leżąca i dany jest ołów. Jest fajnie dociążona. Można powiedzieć, że jest cięższa teraz niż ta EMD 40. Także powiem, że już drugie takie podwozie wykorzystałem do lokomotywy, bo pierwsze wykorzystałem to TM18, co tam jest, o. Tu też mamy TM18, też na podwoziu Mechano. Bardzo piękna lokomotywa. Sześciosiowa, wiadomo, że jest silniejsza niż ten Gagarin, co ma silnik gumkowy Mahaba. Także będzie pięknie towary, wagon towarowy będzie pięknie woził, ciągnął. Także fajnie będzie ciągnął wagony, ale nie ukrywam, że będę chciał ją zobaczyć w składzie osobowym na bank. Także piękna lokomotywa, podoba mi się. Chciałem taką mieć, bardzo ciekawa. Przejście z kabiny do kabiny, balustrada. Ta kartonowa balustrada była tak cieniutka, że ja bym nawet nie wyciął. To ja wolałem ze z mechanu ją zostawić, wyciąć, poszlifować trochę. I tak sobie dałem. Także piękna lokomotywa. No teraz będę kleił model kartonowy, ale pociąg pancerny, który dostałem od jednego z ziomka, który mnie tam na grupie, znaczy na takiej stronie pociągi pancerne. Zobaczył, że ja takie pociągi pancerne mam kartonowe. Pokazał mi taki swój pociąg. Powiedział, że może mi dać do wydruków pliki, no ale jak się okazało, podesłał mi lokomotywę, cały pociąg, zestaw startowy, znaczy model kartonowy cały, tylko że muszę go dokończyć, bo nie jest dokończony, nie? Także dużo roboty nie będę miał, bo praktycznie muszę tylko jeden wagon pancerny dokończyć i 4 platformy, bo parowóz jest jeden wagon pancerny prawie skończony, nie? Ale to pokażę dopiero jak skleję. Dlatego właśnie tutaj przygotowałem sobie i pociąg pancerny, który był na peronie, został przeniesiony tutaj.
I tam będzie stał ten cały zestaw, nowy pociąg pancerny. A tu na bocznicy nieczynnej stoi sobie taki pociąg pancerny, który został na tym. Także kurde, jeszcze raz no. Akurat Daniel powiedział mi, że ST40 jest na podwoziu Gagarina. To też ciekawy zestaw. Tu mamy sześcioosiowy, przepiękna lokomotywa, bardzo mi się podoba. Model kartonowy wydawnictwa GPM. Na podwoziu układ jezdny Mehano EMD SD40.